A ty się mnie pytasz to wszystko jakby Daria. Dlaczego on tu jest? Co on tu robi? Czemu nie, nam nie chce pomóc? Daria, co się dzieje? Jakby...
No co, mam pytania.
A ja ci odpowiadam. A ty pytasz jeszcze bardziej.
No bo nie rozumiem. Dla mnie to jest bardzo nielogiczne.
No co, przyszedł ziomek, mamy coś, co on chce mieć, no i chce nas zabić.
Już my nic nie mamy. Kim jestem?
Jesteś zwycięzcą.
Jak to zwycięzcą? <laughs> Czym ty do mnie gadasz? Czekaj, weź tam stój. Ja powinnam zrobić takie... Hej, maleńka.
Boże. mister Turtle zna takich jak ty. Daria, tu jest oko i on tu jest.
Tak?
Oni tu są!
On? Oni? Pierdolisz.
Właśnie zostałem zone-shotowany. Oni tu są. O! Crash. <laughs> No, gra mi skraszowała.
Serio?
<laughs> O, wróciłem do gry i umarłem.
Wow.
I... no. Jesteś?
Hmm. Hmm. Może.
Może. No nie wiem, czy mi się podoba takie twoje podejście. No nie wiem. Pa! Wstawaj, Daria. Wstawaj, samuraju. Mamy miasto do spalenia.
<laughs>
Ała! Daria! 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 Tutaj musimy dziecko ssaknąć. Uważaj, bo on tu jest. On jest tuż za rogiem. Spadnij, proszę, spadnij, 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 spadnij. No nie! Spadnij! Daria.
O to ci chodziło, tak?
Nie o ciebie. Nie chodziło mi, żebyś ty spadła.
Ale to, czy ty to widziałeś?
Nie! Kurwa! Daria!
<laughs> Ale wiesz, co się stało?
Przestań spadać!
Ale wiesz, jak to wyglądało?
Nie, nie mam pojęcia.
A chcesz wiedzieć?
Opisz mi, proszę.
Bo ty zanim poszedłeś do tamtego wiadra, to tam był jeszcze ten jeden przeciwnik, którego trzeba było tą latarnią, co nie?
Tak.
Ja się za niego wzięłam i ja go tak walnęłam, że on zrobił taki jit i poleciał na dół.
No.
Tylko że jakoś ta siła zamachnięcia się sprawiła, że ja też poleciałam. Ale jakby oko za oko.
Daria, gdzie ty jesteś?
No tu.
Daria... O Jezu.
O Boże. Widzisz i nie grzmisz. Padaj.
Daria, to są cyce.
Tak? Faktycznie. Stuty.
O mój Boże. Czy ty odpalałaś tutaj latarnię?
Dzisiaj nie.
No to spróbuj odpalić latarnię.
A już nie są cyce.
To już nie są cyce, nie.
Chyba że taki jeden cyc, który nas obserwuje, ale
No właśnie, nie podoba mi się ta wizja jednego cyca.
taki spooky cyc z wielkim sutem i rakiem piersi.
Czy my musimy przejść do Umbralu? Daria! O mój... Daria, proszę cię, nie rób tak. Nie rób tak.
Ja po prostu idę za tobą.
Pociągnąłem go, ale co to zrobiło?
Jest pociągnięty.
Aha.
Uuu.
Dobra, musimy znaleźć ziomeczków.
To drugie coś.
Po tej ścieżce tutaj z tego...
Kręgosłup.
No.
I to kręgosłup.
A mój. Jak się schował w ogóle? Wcześniej był taki, wiesz, do nas, a teraz zobacz, jak się chłop boi. Na co to się to było?
Jaja zmiękły. Ciekawe, jaki mister Turtle jest w łóżku.
Boże. Nie pytaj w ogóle tak, nie, nie rozmawiaj w ogóle o takich, nie mów takich rzeczy.
Nie.
No ja jadę do góry, ty tam zostałaś na dole.
Dlaczego? A,
No bo ty nie poszłaś ze mną, tylko tam zostałaś, więc zakładałem, że tam zostajesz.
mnie zostawiłeś. No pewnie, spoko, zostaw mnie. Patrz, twoja stara tam jest. Zobacz, czekaj, czekaj, czekaj. O.
Chodzi ci o tego psa?
Nie. Czekaj, nie, chodzi mi... O, zobacz, pokazuję ci. Tam. Tam, twoja stara.
Twoja stara tam jest. Takie zabawne. Daria potrzebuje pomocy.
Damn sentinels and their damn bells.
Ej! Uważaj, jaki mówisz.
Instantly. Make a slave of Gerlinda? Ha!
O Jezu.
You don't count.
Ej, ona jest rasistką. Umarłem.
Zajebiście, stary. Komputer nie mógł sobie poradzić z taką dużą ilością wrogów naraz.
Jakbyś ty mogła.
Słuchaj, za minutę papieżowa.
Nie pamiętam.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś kurs. Co to byś beze mnie zrobił?
Grałbym w to grę szczęśliwszy. Patrz, zostawiła nam przedmiot. Mały fragment deralium. Mały fragment deliry, <laughs> haha.
W moim przypadku nie taki mały.
O, no tutaj bym polecał. Daria, wracamy, wracamy, wracamy. Wra- Daria, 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 Daria. Świetnie, Daria. Wyszło ci to zajebiście.
Sam mnie tam zaprowadziłeś.
Powiedziałem, że wracamy. O kurwa, laska.
Ja nie zdążyłam.
Blas... Czy to John Blasphemous? Daria, ja bym chciał, żebyś nie umierała, dobra?
Czy możesz to dla mnie zrobić?
Nie.
Daria, idziemy w jednym kierunku od czterech śmierci.
Tam jak ja się tutaj odrodziłam i ciebie nie ma.
No, tak i?
<laughs> Ja się ja pierwszy raz tu jestem. Nie było mnie tu nigdy.
Uciekaj, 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 uciekaj. I got you, homie. Ała. Okej, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Chodź, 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 chodź. Chodź, Daria. O nie. John Blasphemous. E, na górę, na górę, na górę. Spadamy, spadamy, spadamy. Daria, Daria! Uuu! O! O Jezu. Hmm. Ciekawe. Czy ty też szłaś do John Blasphemous?
Nie, przez te kraty mnie zajebali.
Aha. Nie no, to trzeba było stamtąd uciekać.
Miałeś mi czekać.
No ale ja tak mówię. To nie jest tak, że ty faktycznie masz czekać.
Ale jakbyś powiedział mi, że czekaj, a ja bym zrobiła coś i bym pewnie wtedy umarła, to byś był na mnie zły, że po prostu nie poczekałam.
Dobra, słuchaj, potrzebujemy planu. Podążaj za mną.
<laughs> Czekaj, bo ja potrzebowałam chwili i ty poszedłeś na dół.
Tak, po drabinie.
Okej.
Ja mam wrażenie, że my tutaj byliśmy.
Twoja stara to była.
No, a widzisz tu jakiś dzwon?
No już nie, bo teraz twoja stara wisi tam.
No właśnie.
Ale była wcześniej tutaj.
To moja matka. Mówisz o mojej matce.
Do swojej starej, najebanej.
Dobra, potrzebujemy jednego z nich. Potrzebujemy jednego z nich. Jednym naraz się zajmiemy. No. Jednym naraz. Okej, okej. Jeden naraz. Jeden naraz. Czemu on stoi na kowadle? Daria, to są idioci.
Halo, zapraszamy.
O!
No debil.
Ewidentnie. O! Daria.
Tak?
Dusze, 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 to niebieskie, to niebieskie.
Ale co ja mam z tym zrobić?
Atakować. O!
Czemu?
Umarłem, bo wtedy zadajesz mu więcej obrażeń. Kurwa! Nie, ja chcę zabić tamtego John Blasphemous, bo może dostaniemy jego czapkę, a ja chcę jego czapkę.
Aha, czy o to chodzi?
Tak! Chodzi o czapkę.
Jeśli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o fashion.
Tak!
Dupa mnie boli.
Co cię boli? Dupa?
Dupa.
Dupa cię boli.
Potrzebuję masażu dupy.
W masażu dupy. Ja ci zaraz kurwa skopię dupę. Daria, biją mnie.
Oboje?
Ale nie oni.
To kto? Gdzie mam iść? Na dół?
No, znaczy, y, gdzie ty jesteś?
No szłam za tobą. O tu.
Tutaj, okej. To tak, to na dół teraz.
Okay. Jakby on bije nawet z tyłu. Za sobą.
Tak.
Ja nawet przed sobą nie umiem.
Czekaj, czekaj, nie, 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 wróć, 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 ulecz się. Ulecz się. Daria, oni tu idą. Obydwaj.
Tak?
Damy radę.
No weź po prostu z nim porozmawiaj, czy nie pożyczy ci tej czapki. Może przemoc nie jest odpowiedzią w tej, w tym przypadku.
Ała. Dar Ała, Daria, oni mną... Daria.
Słucham?
Nie mów, słucham, bo cię... Oż ty szmatą. No kurwa! John Dark Souls. Wstawaj, Daria.
O, trud jeszcze nie skończony.
Wstawaj, samuraju. Gdyby nie ten! Gdyby nie te wścibskie dzieciaki! Może to po prostu wrócimy kiedy indziej.
To gdzie się obudziłam?
No to dawaj.
Na pewno?
No chodź.
Nie.
No chodź.
A.
No chodź.
Mm.
No dawaj.
Mm.
To jedna z niewielu wind, które działają ostatnio.
Ale po skosie jest śmieszna.
Daria, nie, ty po prostu weszłaś na jej dach.
<laughs> It's over, Anakin. I have the high ground.
Jestem nim. Nos mi wystaje przez dzwon.
Tak. Jak się z tym czujesz?
Niewygodnie.
Kostka mnie boli, jak ruszam stopą na boki.
To tego nie rób? Daria, to jest boss.
Anakin, nie mogę przejść przez tą ścianę motylu.
Jaką ścianę? A.
Hmm.
Teraz.
Co chodziło? Dlaczego? Dlaczego pieski?
Oła?
Pięknie. Easy! Osądzono grzesznika. To był najłatwiejszy boss fight, jaki kiedykolwiek spotkałem w, gra, w grach wideo. Ja bym się jeszcze tylko kopnął do... do huba. Huba.
Hapa,
Huba. Hapaka.
hapa, łapa, hapa.
Hapaka.
No jak je przymierzyć?
E, nie przymierzysz ich.
Tylko.
Our Immaculate Lady will bring redemption.
Jezu. Nie zestraj się.
Redemption.
Redemption. O mój Boże, Daria, tu jest potwór.
Redemption. Nie.
You again.
Na górze. E, jak odejdziesz od tego, to na górę.
Gerlinde found herself a place to do a little business.
E, wróć, wróć, wróć.
She hasn't seen any other Growlk since arriving in this shithole kingdom.
I wróć. <laughs> Wróć.
But Glowwork or human, sturdy armor and lethal weapons are a universal language.
Tak, do góry, do góry. Do góry. Tak. Pięknie. Tutaj.
Speaking of this, to help
Widzisz, ona ma jakiegoś przytupasa.
Jest to, kowal.
she items this long time.
Fucking slaves. Fuck you!
Fuck you!
Manacles, Sparky.
My name is not.
Silence! Annoying as he is, Sparky those crystal tablets to help in her room.
Biedny, szkoda mi go. Jak on się za tobą patrzy w ogóle, jak ty biegniesz i on tak podąża za tobą wzrokiem.
So, if you find
No okej. U niego też możesz kupić pancerze. U każdego tutaj coś możesz kupić generalnie.
Hmm.
Co?
Twoją starą mogę kupić?
Nie, ale masz tutaj masę dzwonów. E, chcesz pogłaskać psa?
Nie.
Tam na dole.
O M G. Mój Boże, jaki piękny. Można go po... Ej, dlaczego ja nie miałam interakcji? Ej, weź się przez... Ej, that's it, wyłączam tą grę. Nie chce mi się grać już to nigdy. Ja pierdolę, kto to wymyślił? To ma być ze scam. Okej, rozumiem, że ja mogę nie mieć nic z tej gry i mogę nie mieć przedmiotów, zbroi, pancerzy, kurwa, nie móc rozmawiać z nikim. Okej, spoko. Ale żeby nie móc pogłaskać pieska... Nie, ja czekam na patcha, ja wychodzę. Póki nie będzie patcha, to ja już tu nie wracam. Jakby, czy ty rozumiesz mój ból?
Oj tak.
Czy ty to roz... Nie, nie rozumiesz. Ty nie wiesz, jak to jest być gościem w grze. Zawsze jesteś hostem.
<laughs>
Nic nie rozumiesz.
Ale wyobraź sobie, gdybyś ty był hostem, jak często byśmy widzieli ekran ładowania.
Do dupy. Żygi gówno.
Ja jestem zawiedziony, myślałem, że da się tam wejść. O nie. To będzie bagno.
Roger?
Roger? Albo i nie, bo tam był balsam. Okej, nieważne, jest ładnie. Uuu, jest bardzo ładnie. O, Fren! Fren.
Ale jest Bloodborne'owa czapka.
O, shit. Zajebiste. Jak będę miał więcej hajsu, to do niego przyjdę jeszcze. Bo on miał jakieś fajne rzeczy. Tak myślałem, wiedziałem! Daria! O, Daria, spadłem. Widzisz? To przy... O, fu, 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 a dopiero co się myłem. Daria. Daria, znala znalazłem twoją starą.
Yummy. Moją starą.
No, twoja matka tu jest.
To jest ta, ta? Ona?
No.
O mój...
mister Turtle kiedyś walczył z czymś podobnym. Ledwie uszedł z życiem, ale wygrał. Kongregacja ciała.
No to teraz here we go again.
Oh my goodness.
Dlaczego ja nie mogę żyć? Coś jest, coś, coś jest nie tak, coś jest bardzo nie tak.
To znaczy?
Też nie mam, może jest okej. Ja nie wiem. To tu jesteś?
No ja jestem w tej arenie.
Gdzie?
No, Daria, po prostu walcz.
O, tu jesteś, cześć.
Uwierz mi, uwierz mi, że ja sobą jestem.
Okej. Po prostu po drugiej stronie mamuśki.
Tak.
Złapała mnie.
Złapało się.
I wyjebała, i zjadła.
Daria, musisz się czasami powiedzieć mamie, że ty już nie chcesz.
I wypluła. No ale to jest mama. Nie mogę jej o tym mówić.
Czasami trzeba. Bardziej. O, roz... O nie! Padł mi padł. Um, Daria?
A ja. Klawiatura.
O, ona mnie zatruwa. Uuu, mamo. Ja się mogę podnieść? Nie? W sensie ona jest za blisko. O, ła. Kurwa dzieje. Idę po kabel.
Masz to.
A więc.
Nie.
Znowu, Znowu spa. Daria, znowu spa.
Ale w tym czasie grania powinnam ogarniać jakieś kombosy. Ja po prostu naciskam cały czas R jeden.
Ale mi przyjebało. Daria ogarnie swoją starą.
W życiu. Wiesz, jak ona wygląda?
Okej.
Ale masz fancy pelerynę.
Słucham?
Ale masz fancy pelerynę.
No kurwa.
Zajebista jest, skąd ty ją masz?
Kupiłem mu tamtego wędrowca.
I sztos.
O Jezu! Ale zrobiła drifta. Czemu ty umarłaś?
Bo mnie zabiła.
Daria, proszę tak nie robić następnym razem, okej? Żelazny wędrowiec, Stomund, nie wiem kim on jest.
Mm.
Pietę? Chcesz piętę na pomoc?
Tak.
Naprawdę? Chcesz piętę?
Tak. Ja nie mogę tędy przejść.
Nara.
A!
O mój Boże, ała, ała. O. Ała, znowu spadłem. Cześć, pięta. Daria, przestań, proszę. Jezu, pięta jak ją leci. Daria, twoja stara jest fatalna.
Ciężko. Umarłam.
Umarłaś. Pięta, widzę, też sobie nie poradziła z potęgą twojej starej. O, Daria, jemnie, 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 jemnie. Ale przeżyję, prawda? Przeżyłem.
No nie wiem.
Ale ty wstałaś, tak? Tak.
Tak.
Dobra, napierdalaj ją. Jesus, fuck. Dawaj, Daria, dawaj, dawaj, dawaj. No nieźle, Daria.
Sprawdź się wszystko.
Dawaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jedno uderzenie. Jeszcze jedno.
Greed! Greed!
Greed!
Greed. Dobrze.
Proszę bez drugiej fazy. O, greed!